Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz 109 we vlogu powrotroberta.pl. Tytułowe pytanie. Odpowiem na nie cytatem klasyka. I tak, i nie. Ale zanim do tego, to może jeszcze krótko wrócimy do Grand Prix Rosji i tego, co już chyba oficjalnie i na 100% się wydarzyło. To znaczy, u George'a Russella nie doszło do żadnej awarii, po prostu źle dokręcone zostało koło. W taki sposób, że nie spadło od razu z obręczy ani z piasty, tylko po prostu potem, gdy doszły już duże przeciążenia takie wyścigowe, po prostu coś tam poszło, pękło, posypały się iskry, co widać na nagraniach, i George nie mógł skręcać, pojechał wprost w bandę, uderzył i tak zakończył się jego wyścig. Tuż po tym Williams decyduje się na wycofanie Roberta Kubicy, żeby oszczędzić części. Ten timing jest bardzo zagadkowy i może sugerować, że to chodzi o oszczędzanie części dla George'a Russella, no ale po prostu chyba uznali, że nie ma sensu jechać dalej, że jak już poświęcić to Grand Prix, to Grand Prix Rosji w całości i może przygotować coś na Suzukę, tam bywają zmienne warunki, bywa tak, że kilka bolidów wypada i tam może będą szanse na lepsze miejsca. Robert i tak miał duże problemy z samochodem, więc no taką podjęli decyzję. Niemniej trzeba zwrócić uwagę na to, co się stało po Grand Prix Rosji. Na Williamsa posypała się fala negatywnych komentarzy, ale nie od tych, którzy dotychczas komentowali negatywnie poczynania tego zespołu, tylko od tych, którzy dotychczas starali się zachowywać obiektywizm, czy wierzyć w to, co Williams oficjalnie przekazuje. A już teraz wiemy, że nie ma co w to wierzyć i wiemy, w jak fatalnej sytuacji jest ten zespół, że zespół bije się przede wszystkim sam ze sobą i walczy o to, żeby dokończyć ten sezon, żeby przejechać wszystkie Grand Prix, żeby mieć po prostu z czym jechać do Abu Zabi, gdzie przecież ma jeździć w pierwszym treningu Nicolas Latifi. On pewnie jeszcze pojedzie w Meksyku i USA, ponieważ no, jest Kanadyjczykiem, więc te rejony są mu bliższe niż na przykład tor Suzuka. Choć jeszcze tego nie wiemy, Williams jeszcze tego nie ogłosił, pewnie około wtorku dowiemy się, czy na Suzuce pojedzie i Robert Kubica, i George Russell pełny skład, czy będą jakieś zmiany. George Russell dotychczas oddał dwa piątkowe treningi Nicolasowi Latifiemu, natomiast Robert Kubica jeden, więc jeszcze dwa przed nim. Williams, no widzimy, w jakiej on jest formie, myślę, że nie ma co już bić piany ani kopać leżącego. Przekonaliśmy się niestety, że Robert podjął słuszną decyzję. No i właśnie co w związku z tą decyzją, co teraz, kiedy teraz dostaniemy jakieś informacje dotyczące jego przyszłości. Myślę, że trzeba to podzielić przede wszystkim na to, co będzie się działo w związku z Formułą 1 oraz na to, co będzie się działo w związku ze startami. Robert powiedział podczas Grand Prix Japonii w wywiadzie dla, przepraszam, Grand Prix Rosji, w wywiadzie dla Eleven Sports, że teraz będzie kilka dni przerwy, mimo że będą jeszcze jakieś aktywności sponsorskie. Nie wiemy, o które chodzi aktywności sponsorskie, nie wiem, to raczej coś w Anglii, domyślam się, czy z tego co wiem, a nie w Polsce.
Będą aktywności sponsorskie przed Grand Prix Japonii, ale będzie też trochę czasu, żeby sobie pomyśleć o przyszłości, żeby pomyśleć o tym, co jest możliwe i co chce Robert w tej przyszłości robić. On też ma kilka wyborów do podjęcia, bo ma kilka opcji. Wszyscy mówimy o tym, że Robert może być kierowcą rezerwowym, trzecim kierowcą, kierowcą testowym, kierowcą symulatora, czy połączone niektóre z tych funkcji, czy wszystkie razem w zespołach Haas albo Racing Point, bo z tymi zespołami rozmowy są jakby potwierdzone. Natomiast chyba jest jeszcze jakaś jedna opcja, trzecia, o której mało się mówiło, ale się mówiło. Niektóre media o tym napisały, która może być realna. Z tego co ja wiem, jeszcze żadne decyzje nie zapadły. Jeszcze nie jest tak, że coś jest klepnięte i już te tweety Racing Point świadczą o tym, że Robert będzie właśnie tam w sezonie 2020. To się jeszcze rozstrzyga, jeszcze trochę przyjdzie nam poczekać na tę decyzję, ale myślę, że to nie będzie jakiś długi czas. Myślę, że w październiku powinno się to wyjaśnić, więc z tego powodu to powinien być dość ciekawy październik, jeżeli chodzi o Roberta Kubicę. Przy czym nie spodziewam się, aby ogłoszenie dotyczące jego przyszłości musiało zapaść przed 13 października, kiedy mamy w Polsce wybory parlamentarne. Wydaje mi się, że to nie będzie miało znaczenia, że tu chodzi o podjęcie dobrej decyzji, bo jak widać trzeba w Formule 1 uważać, aby te decyzje były słuszne. No i to raczej nie będzie tak szybko. Trzeba też pamiętać o tym, że Robert ma inne zobowiązania sponsorskie jeszcze wobec obecnych sponsorów Williamsa. Między innymi w związku z takimi obowiązkami sponsorskimi po Grand Prix Japonii będzie Robert gościł w Polsce. Na takim miłym spotkaniu, właśnie typowo sponsorskim, typowo dla partnera zespołu Williams, więc tam nie powinniśmy się spodziewać dużego zaangażowania PKN Orlen, bo nie chodzi o to, aby sobie odbierać publicity, aby komuś coś zabierać, tylko chodzi o to, żeby te zobowiązania, które są zapisane w kontrakcie Williamsa z kierowcami, były po prostu wypełnione. Będzie przyjemny dzień w Polsce dla Roberta, a czy cokolwiek się dowiemy przy okazji tej wizyty, ja wątpię. Myślę, że jeżeli coś, to końcówka października, wtedy możemy po prostu poznać przyszłość Roberta Kubicy w Formule 1, czyli prawdopodobnie dowiemy się, w którym zespole będzie on kierowcą rezerwowym, kierowcą symulatora, kierowcą testowym, czy jak to nazwiemy. Oczywiście niektórzy z Was jeszcze mają nadzieję, że wydarzy się coś, co pozwoli Robertowi jeździć jako kierowca podstawowy w Formule 1 w 2020 roku. Ja już nie żywię dużych nadziei, jeżeli chodzi o to, nie szukam scenariuszy, które mogą dodać Robertowi Kubicy, ponieważ ten scenariusz musiałby być naprawdę jakiś wyjątkowy, jakiś dziwny, nieprzewidywalny, aby Robert mógł w sezonie 2020 jeździć. Podczas Grand Prix Rosji Ted Kravitz rozmawiał z Robertem Kubicą dla Sky Sports, no i tam kilka fajnych, ciekawych cytatów, między innymi wskazując na bolid Williamsa z numerem 88, Ted pyta, czy to ostatni bolid z nazwiskiem Kubica w Formule 1. I Robert co odpowiada? Że raczej nie. Oczywiście od razu dodaję, że przecież może być wielu Kubiców w Polsce, w Polsce jest wielu Kubiców, więc nie musi chodzić o niego. No ale myślę, że raczej chodzi o to, że no po prostu w piątkowych treningach czy podczas testów też są nazwiska kierowców z boku bolidów, też są te skrótowe trzy litery, czyli KUB w przypadku Roberta Kubicy. I myślę, że o to chodziło, że Robert jeszcze jakąś rolę w Formule 1 będzie pełnił, ale też nie wiemy, co Robert planuje na przyszłość. Czy ta rola to będzie tylko przystanek, czy to już będzie po prostu wygaszanie przygody z Formułą 1, bo to może być przystanek, taka spokojna przystań do zaatakowania na sezon 2020, kiedy mogą wejść nowe zespoły, kiedy mogą pojawić się jakieś roszady w ekipach. Niektórzy kierowcy mogą zrezygnować z kariery w Formule 1, Sebastian Vettel, Kimi Raikkonen i tak dalej. Więc tutaj nie wiem i nie chcę w ogóle w to wchodzić. Ja nie kreuję, tak jak Wam już mówiłem, nie chcę kreować tutaj jakiejś misji 2021. Po prostu trzeba się skupić na przyszłym roku, a w przyszłym roku raczej szykuje się posada kierowcy rezerwowego. Więc myślę, że z tych trzech dostępnych opcji, które są, wybrana zostanie najlepsza. Wybrana zostanie ta, która będzie dawała najwięcej Robertowi Kubicy i tym, którzy go wspierają, czyli PKN Orlen. Chociaż myślę, że tutaj interes Roberta Kubicy będzie na szczęście na pierwszym miejscu i to też należy dziękować Orlenowi za to, że daje Robertowi taką możliwość wyboru. Po prostu trzeba poczekać. Coś powinno się zadziać w październiku, myślę, jeżeli chodzi o Formułę 1. Powinniśmy poznać zespół, rolę i być może też dowiedzieć się tak wstępnie, jak szeroka będzie to rola. Czy będą to tylko sesje w symulatorze? Robert raczej to wykluczył. Czy będą to też testy, czy może nawet piątkowe treningi. No i oczywiście rola kierowcy rezerwowego, czyli takiego, który w razie problemów pierwszego kierowcy wskakuje do bolidu i jedzie Grand Prix. Robert jest jednym z niewielu kierowców na rynku, którzy mają superlicencję, którzy są teraz w Formule 1, którzy zdążyli poznać na nowo Formułę 1, więc to on też zawsze będzie w tym kręgu, jakby coś, to jest zawsze Kubica. I myślę, że dla wielu ekip on będzie bardzo pozytywnym dodatkiem, to tak to się mówi, ale albo bardzo pozytywny wkład wniesie i będzie zawsze dobrą opcją, jakby coś. Również na przyszłość. Jeżeli chodzi o inne aktywności Roberta Kubicy, no to tutaj wydaje mi się, że będziemy musieli poczekać trochę dłużej. Oczywiście mogą do nas dochodzić pewne zakulisowe informacje, pewne informacje o rozmowach, natomiast wydaje mi się, że najpierw priorytetem jest zapewnienie Robertowi Kubicy fajnej opcji w Formule 1 na 2020 rok, a potem zajmiemy się innymi seriami. Formuła 1 jest na tyle charakterystyczna, że ona startuje tak naprawdę już w lutym, bo w lutym mamy pierwsze zimowe testy, potem ten czas szybko mija i mamy początek marca, będą teraz skrócone testy, jak wiemy, no więc to będzie przełom lutego-marca. Potem od razu startujemy z Grand Prix Australii i tak naprawdę potem do grudnia ciągniemy temat Formuły 1, więc ta przerwa jest bardzo mała w Formule 1 w przeciwieństwie do innych serii. DTM-y startują w połowie kwietnia czy pod koniec kwietnia.
Inne serie też dość późno zaczynają. No nie mówię tu o Formule E, która przecież ma ten swój sezon, bardzo słusznie zresztą, w okresie zimowym dla nas tutaj w Polsce odbywają się wyścigi w tych miastach i krajach, w których jest ciepło. Bardzo dobre posunięcie. No wiemy, że Formuła E to nie jest obszar zainteresowania Roberta Kubicy, ale no będzie co śledzić po prostu. No i zobaczymy, co zostanie wyciągnięte jako ta opcja do jeżdżenia podstawowa. W weekendy DTM i Formuły 1 kolidują ze sobą, tam są dwie, trzy kolizje podczas całego sezonu 2020, ale no właśnie to też pytanie, jaka będzie rola Roberta Kubicy, czy on będzie, tak jak w 2018 roku, na każdym Grand Prix, będzie w garażu Williamsa, będzie gotowy do zastąpienia któregoś z kierowców, czy będzie przyjeżdżał na wybrane Grand Prix albo tylko na te, w których będzie pełnił jakąś rolę. Tego nie wiemy. No oczywiście cały czas będzie pod telefonem, jeżeli będzie kierowcą rezerwowym, tak jak był Marcus Ericsson, który został ściągnięty i musiał poświęcić jedną rundę IndyCar przed Grand Prix Włoch, ponieważ no, były wątpliwości, czy Kimi Raikkonen da radę pojechać na Monzy. Marcus Ericsson został ściągnięty, no oczywiście był zawiedziony, że no nie pojechał ostatecznie nic, ale Robert też może być w takim pogotowiu, że na telefon wskakuje w samolot i po prostu dojeżdża, jeżeli się coś dzieje z danym kierowcą. Nie wiemy tego, to też jest kwestia do ustalenia. No i myślę, że ta seria, w której będzie Robert miał regularne starty, będzie jakby taką dobrą, ale cały czas drugą opcją i że ta Formuła 1, na niej się będziemy skupiać. Robert Kubica, ogłaszając swoją decyzję przed Grand Prix Singapuru, sam powiedział, że on nie sądzi, aby nie jeździł. Będzie zdziwiony, jeżeli nie będzie jeździł w 2020 roku, czyli nie będzie się ścigał. Czyli no, musimy tutaj chyba brać za pewnik, że szukana jest dla niego jakaś inna seria, że to raczej nie będzie tylko rola kierowcy symulatorowego, kierowcy testowego na torze czy rezerwowego, że to będzie coś więcej. To by była fajna opcja też dla nas, kibiców, żebyśmy mogli gdzieś pojechać na wyścig Roberta, żeby go zobaczyć w innej serii, na tle innych kierowców. Oczywiście też nie będzie mu łatwo w innej serii, bo też będzie nowym gościem, który będzie się mierzył z wyjadaczami, którzy są tam już kilkanaście lat w danej serii. Ale to będzie zawsze coś nowego, coś fajnego, coś, gdzie Robert może też sprawdzić swoje umiejętności i zobaczyć, jak to, czego się uczył przez lata, do czego wracał w Formule 1, teraz przełoży się na inne wyścigi. Ale według mnie końcówka roku to jest, myślę, taki realny termin, w którym możemy coś poznać. Tylko że wiecie, te wszystkie moje rozważania, te wszystkie moje słowa do Was są opatrzone jedną wielką gwiazdką, która się nazywa Robert Kubica i ta gwiazdka zawsze gwarantuje nam, że nic nie jest gwarantowane, że nic nie jest pewne, że może się zdarzyć coś nieprzewidzianego, coś, co nawet się nie pomyślelibyśmy o tym po prostu. Coś, co było bardzo nieprzewidywalne i dlatego ta nieprzewidywalność Roberta jest też w pewnym sensie dodaje uroku, choć czasami bardzo negatywnego jego poczynaniom. Więc po prostu musimy czekać. Są opcje, nic jeszcze nie jest postanowione. Tych opcji może być więcej niż myślimy. Najpierw według mnie jest ustalenie opcji i roli w Formule 1, potem będą inne serie. Raczej do końca października powinniśmy poznać przyszłość Roberta Kubicy w Formule 1, a potem będziemy poznawać kolejne szczegóły i być może serię, w której on będzie się ścigał w 2020 roku, a może się zdarzyć tak, że nagle nam któryś zespół wyskoczy z kapelusza i jako breaking news poda, że Robert Kubica będzie u nich jeździł w 2020 roku. Ja tego nie wykluczam, choć według mnie jest to mało prawdopodobne, ale historia Roberta Kubicy nauczyła nas naprawdę tego, że nigdy nie wolno tracić nadziei, że trzeba spodziewać się niespodziewanego. To tyle, jeżeli chodzi o taką krótką informację czy krótkie rozważania na temat przyszłości Roberta Kubicy. Wiem, że dla wielu to jest teraz najważniejszy temat, kiedy mamy te ostatnie Grand Prix z Williamsem. Ja cały czas mówię, że powinniśmy się cieszyć z tych Grand Prix, chociaż Williams bardzo nam to utrudnia, chociaż robią wszystko, żeby tej radości nie było, to no taki tor jak Suzuka i jazda po nim Roberta Kubicy, te wspomnienia z 2010 roku, to naprawdę będzie coś niesamowitego i same te przeżycia wyścigu na Suzuce będą świetne. Potem nowy tor zarówno w Austin, jak i no, Grand Prix Meksyku. Niby Robert jeździł po większości tego toru kiedyś pokazowo, no ale mimo wszystko bolidem Formuły 1 w nowej specyfikacji, w tej konfiguracji pełnej to będzie nowy tor. Potem przecież Interlagos, też cudowne miejsce dla kibiców Formuły 1 i też coś, co bardzo chcemy zobaczyć, jak Robert pokonuje ten znakomity tor, który ja uwielbiam po prostu. No i Abu Zabi to już myślę, że sobie wtedy będziemy robić czas pożegnań, bo ani ja Abu Zabi nie lubię, nawet mimo tego, że byłem tam na wyścigu, ani myślę, że dla Was nie będzie to jakieś mega interesujące Grand Prix, szczególnie, że pewnie będziemy mieli wówczas ogłaszanie Nicolasa Latifiego jako kierowcy rezerwowego, podstawowego Williamsa. W kolejnym odcinku, w 110 spotkamy się i opowiem trochę o tym, co się wydarzyło w Formule 2 i Formule 3, o tym, kto zyskał szansę, a kto może je stracił na Formułę 1 w najbliższych latach, więc już zachęcam teraz. Zachęcam do subskrybowania kanału, zawsze to więcej wiedzy dla Was o nowych wpisach, o nowych filmikach. No i też w opisie filmu linki do blogowego Patronite'a czy innych ciekawych rzeczy. Zapraszam. Teraz dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.